Tysięcy.
Ja nie jestem zakuty, nie? Ej, Polak to ty? Polak to jest ten.
Który chce jeszcze? 500 tysięcy.
Ja nie chcę. Ja mam dużo pieniędzy.
Ja mogę chcieć.
Czekaj, ja muszę ręce. Ej, weź mnie zakuj. Ale nie, nie zakuwaj mnie, bo on będzie chciał mnie rozkuć i mnie przeszukać.
Napady.
Mordo, ja od razu quituję, jak policja przyjedzie, bo... A czy nie quituję, że od razu, tylko dopiero jak uciekniecie, bo ja mam...
To Polak jest, a ty takie rzeczy gadasz, ja jestem.
Ale chodzi, że ja nie mogę nic zrobić.
Dobra, a dobra, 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 no spokojnie.
O, ty, to mnie też rozkuj.
Laguje mi wszystko.
Ja też spierdolę im.
A najlepiej tak nie rób, bo nie, będzie źle. Ja muszę quitnąć, dlatego że nie mogę kierować autem, nic nie mogę robić.
No.
Dzięki.
Ty to...
Ja muszę zrobić tak, że ręce mam w tyle.
Jesteście zakłuci jak coś.
Ty, a mogę się z wami zabrać do bagażnika?
Nie, bo nam dadzą kod czarny i nas będą pitować jak...
A, dobra. To nie.
Stańcie tu ładnie w rządku.
On nie w rządku tu usta, ale nie w sklepie oczywiście.
Jaka jest ta matka ręce za plecy, czy ręce jakaś tak?
Ręce w górze miejcie, w górze.
Nie, wy ręce w dół, bo wy tak jakby napiszcie sobie, wiecie, opis, że zakłuci.
Takie coś, chłopaki, se dajcie.
Sznurkami.
Takie coś.
O no. No i teraz spoko.
Dzięki. I teraz tu.
4 sekundy. Kręcę!
Policja ogólnie przyjedzie na sam koniec, tak jak ja miałem.
No to...
10 sekund było i nagle przyjechali, myślałem, że już nie przyjadą. A ja w ogóle sam robiłem bez zakładników. I się prawie nabrali, że jestem tym zakładnikiem, bo mówiłem, że ten co robił napad, skwitował. Co to jest?
Białe Ferrari.
Mój ulubieniec przyjechał. Witaj, ulubieńcu.
Cześć!
Jak ja cię lubię.
Ja cię lubię po śląsku, ty gudusz.
No, my też. Co tam, jak tam, co tutaj się dzieje?
O, ten, sprzątamy, ten, tego.
A ci panowie zakuci, to co?
My stoimy,
Cześć.
Nie, oni mają ręce, oni pilnują drzwi, no.
pilnujemy drzwi, bo jest remont sklepu.
Mhm, oni pilnują drzwi, okej.
Ta, normalnie, proszę pana, ja tu ogólnie, patrz.
A dlaczego się alarm uruchomił?
Proszę pana, proszę.
Alarm, no ty, no zamknijcie mordę tymi ochroniarzami. I sytuacja była taka, no nie. Już ci wszystko opowiadam.
No, myję okna, nie?
Nie, spokojnie, spokojnie na sam początek.
Okej.
Stary. Jeden ochroniarz brał miotkę, no nie?
No.
No pod kasą była pajęczyna, mówię, sekundę masz, żeby to sprzątnąć.
No.
Bo nie ma pensji. A ten debil, ty w to czerwone kółko walnął, no nie?
No.
Mówię, no, co za debil, no. Dałem mu, popchnąłem go, no nie?
Aha.
No i się kłócę, no i się kłócę z nim, kłócę. No i taka sytuacja, no i przyjechaliście, no i znowu mam przerąbane, muszę się tłumaczyć, no nie? No wiesz, tu tak, tu tego.
No, okej.
Możecie jechać, nic się nie dzieje.
Okej, rozumiem. Dobra, to miłego.
O, jednak nie, jednak jest napad.
A,
Mamy bronię, mamy wszystko, mamy 3 jabłka.
Ty kurwa.
aha, okej.
<laughs> Ja pierdolę, nie mogę się.
A dlaczego nie celujesz do zakładników?
Dwa bułki też mamy.
Dwa bułki!
Nie, jednak nie będę kłamał, ja nie chcę kłamać, no nie.
Patrz!
Mhm. Okej, rozumiem.
Mogę sobie donata kupić?
Donata to ci zaraz mogę dać w mordę i cię nim udusić. Zamknij tą mordę.
Dobra, napastników ilu zakładników?
Dwóch napastników, trzech zakładników, tego typu.
Okej, rozumiem. To jakie żądania?
I dobra, to tak. Pierwszy. 3. Nie. Za pierwszego chcę 8. 8 Red Bulli, bo chce mi się spać. Za drugiego wolny odjazd.
Okej.
A za trzeciego wspólny taniec z panem w białym ubraniu.
No chyba ci się pojebało, nie chce mi się tańczyć. Kolano mnie boli.
No proszę cię, no.
Jak masz?
Albo dobra, nie chcę Red Bulli. Nie, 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 wszystko od nowa, wszystko od nowa.
Okej, no okej.
To tak, pierwsze żądanie to weźcie tego mi frajera stąd, który tu leży i wynieście jak najdalej.
Okej.
Drugie żądanie, wolny odjazd, a za trzeciego...
Okej.
Zaraz ci pomogę.
A za trzeciego co? To taniec z tobą. Ty jesteś taki fajny chłopak, tu Easy Boost, streetwear, ja też mam tu Jordanki.
Taniec ze mną, okej.
Tak, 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 tak.
Do Young Leosi może.
O właśnie, do Young Leosi.
No to śpiewaj.
Nie, puść na głośniku.
No ja nie mam, a ty masz.
A w aucie nie ma?
Nie. To zakładnik będzie śpiewał.
Paja, a. Dobra, śpiewaj zakładnik. Albo puśćcie tam z telefonu.
Stary, czekaj,
Czekaj chwilę.
Mefedronu trochę? O.
Nie, dzięki.
Dobra, tak szczerze, no co chcesz za
Nie no tak, wolny odjazd, no nie wiem. Co ja mogę chcieć? Wolny odjazd i brak helki.
Ale wiertara.
Bajla ela. Jezu, ale tam wiercenie. Jezu.
A pierdolę. Ty.
U nas każdy melanż. Ty chłopaki, nie obrazicie się, jak pójdę na zaplecze samofinkę podgrzać?
Nie.
Znaczy wziąć ciepło, mnie podgrzać, ty.
<laughs>
Pójdę po muffinkę, dobra?
Spoko, stary.
Celuj do zakładaków.
Zakładaków.
Was, celuję do was.
Zakładaki.
Pierwszy raz takie co słyszę.
Zakładaki.
Celuję do was.
Zrobimy face to face?
Ta, mogę.
<laughs>
Dawaj zakładnik, wychodź, bo nie celuję do ciebie.
Ty, bo jest drugi napad, nie?
Ja?
No, nikt do ciebie nie celuje.
Chujnia.
Ja mam wychodzić?
Twój stary zakładak.
Ta, bo nikt do ciebie nie celuje.
A, no dobra. To dziękuję, do widzenia.
Nowaki.
Elo.
Prawa ręka, lewa. Macie dwóch zakładników, nowaki.
Siema.
Hej, ja też chcę być.
Trzech mamy. Gdzie jest trzeci?
Kurwa,
Też chcę pójść.
Ty uciekł.
było do niego celować.
Mam ciepłą muffinkę.
Spierdolił.
FRLG.
Dobra,
Ty tam biegnie.
Poczekajcie.
ręce, ręce podnosisz, ręce podnosisz.
Celują do niego.
Nie.
Ręce podnosisz!
Proszę, nie.
Kurwa, pizdo.
Nie, dobra, weź, ej!
To już nie było chcąco, ale tak się nie robi.
Co chodzi?
No przepraszam, ale się wystraszyłem.
Dobra, możemy już jechać?
Kurwa, mam tu 5 paralizatorów.
Miałem muffinkę w mordzie.
Możemy już jechać?
I z Duarda powiedział.
Ja idę. Siema, chłopacy, cześć.
Co?
Dobra, możemy jechać?
Ej, bo ja muszę jechać, bo zwolnią mnie z pracy zaraz.
A, dobra, spoko.
Nie ma takiego czegoś.
Jest zielone światło?
Znaczy, dobra, jednak nie, poczekaj.
Ale jakie były żądania, bo już nawet nie powiedziałem.
Wolny odjazd i brak helki.
Ej, chłopacy, ja muszę jechać.
Dobra. 15 sekund macie od teraz.
Dobra.
15 sekund!
Ja muszę jechać, chłopacy.
Jeden
Elo, no nie, no nie, nie idziesz nigdzie, zakładnik.
Ale do pracy.
Dobra, elo, idź, elo, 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 dobra, pan, zapomniałam.
Siema.
Siema.
Jeszcze 10 sekund, ugryzę muffinkę w tym czasie.